Lech Karol Neyman, Wielkopolanin, poznaniak, urodził się w tysiąc dziewięćset ósmym roku. Już przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym był znanym działaczem lokalnym Obozu Narodowo-Radykalnego, korporantem, także znanym sportowcem na tamtych terenach. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku wziął udział w wojnie obronnej. Bardzo ciężko został ranny w bitwie nad Bzurą. Do końca swoich dni był inwalidą. Nie mógł się w związku z tym zaangażować w działalność zbrojną. Wstąpił do grupy Szańca, podziemnej organizacji narodowej i tam współtworzył Służbę Cywilną Narodu. Był szefem Wydziału Zachodniego. Jako pierwszy opracował analityczną pracę wydaną w podziemiu, w której mówił, że celem drugiej wojny światowej z punktu widzenia interesów Polski jest włączenie ziem po Odrę i Nysę Łużycką do Niepodległej. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku już jako kapitan Narodowych Sił Zbrojnych był odpowiedzialny za Okręg Krakowski. Następnie w Wielkopolsce współtworzył Armię Polską, kolejną strukturę wojskową. W końcu w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku został aresztowany, następnie skazany na karę śmierci, a w maju tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku ta kara została wykonana. Został pogrzebany na Powązkowskiej Łączce i tam jego doczesne szczątki zostały odnalezione i już dziś możemy powiedzieć, że zapewne zidentyfikowane.
Nie znamy pojęcia pokoju za wszelką
Niech stąpi duch mój.